Ja jestem Rozi, dzisiaj podejmę się w tym odcinku próbowania wymaksowania wszystkich upgrade'ów. Będzie to ciężkie, ale podejmę się, ale dobra. Próbujemy dzisiaj. Włączymy sobie na trochę dłużej te wiale na rebirthy. Mamy ich jeszcze 150 aż. Sporo mamy ich. To jest wial. Też sobie i no maksujemy kolejne. Tutaj jeszcze trochę brakuje, no ale to już powinniśmy wymaksować. Tak, już to powinniśmy raczej wymaksować. Mamy już wymaksowane. Kolejny upgrade. Mamy 30, no nie no, to 50. O. No dobra. Mamy już ich więcej. No sobie tutaj też Rainbow Shrines trochę. Też bym sobie maksował. Dobra, mamy tutaj większość upgrade'ów wymaksowanych. Ja. High upgrades. More pet. Nie. Multiplayer. Trochę ulepszony. I mamy już kolejny world. Kuchnię. Już mamy też większy world boost. Ja bym co zrobił? Ja bym sobie chodził sobie na lava chest. Bo zobacz, bo przydałyby mi się na kliki te trzy. Zbierajmy je. Dublet. Huge chest, hell chest. Tutaj mamy hell chest. Sobie wybierzmy ten hell chest.
Retro chest. O, triale by się przydały. Retro chest. Mamy to 8 razy. No już wszystko. Idźmy sobie na spawna, byśmy sobie coś, ja wiem coś byśmy ogarnęli. Te przyciski byśmy sobie lepsze ogarnęli. Przyciski to tu byśmy sobie. 1 NO. 1 NO to byśmy sobie razy. Będziemy trzy razy więcej farmić. Teraz. Dzięki temu przyciskowi. Fajny pewnie będzie ile? 250 OC, no to już trochę kosztuje. Troszkę kosztuje. Ale to było. Admin player. Critical chunk. General manager. No mieliśmy dziś w odcinku wszystkie upgrade. Weźmy to.
Jesteś głodny teraz? Później?
Dobra, dawaj. Dawaj. Proszę. To mamy już więcej. Dobra, zbieram już na te 100 C. Ile mamy już tych triali na piki? Mamy 15. Dobra, mógłbym sobie trzy odpalić. Żeby więcej po prostu kliknięć farmili. Czy są lepsze pety? Chyba nie. Nawet się tu nie opłaca otwierać, ale dobra. Są lepsze pety. I się to przekonamy, bo na pewno na tym jajku eventowym są najlepsze. No i tak są słabe. Nawet tryliona jednego nie dają. Są beznadziejne. Chyba też zacznę te gorsze piki usuwać. No. By trochę poprzerobił teraz tych petów.
Mam nadzieję, że na 80. Co? Są jaja jakieś. Teraz musi się udać. Jest, teraz się udało akurat. Na 80 się uda. Nice. Na stówie się musi udać. Stówie się, tutaj też się musi udać. I tutaj też się musi udać. I tutaj też się. I chodźmy sobie na Sakurę, bo to my spróbujemy Rainbowa zrobić. Czy możemy? No, nie, na stówie zrobimy. Nie mam tokenów? Co? No w sumie jakieś chyba. A raczej tych petów nie założymy, chociaż założymy i to będą lepsze pety. One są dobre. Dobra, mamy 100 OC i już mamy kolejną krainę. Już mamy jeszcze trzy krainy i odblokuję i już mamy wszystkie krainy. Żeby tylko trochę, trzeba też pety mieć trochę lepsze. Farmić. I mamy już większość. W ogóle mi nie schodzi. Uda się wymaksować. A, jeszcze, jeszcze, jeszcze ogarnę. Jeszcze, jeszcze, nie, jeszcze trochę. Maksujemy te upgrade wreszcie. Ja upgrade wymaksuję. Wymaksowaliśmy jeszcze jeden. Jeszcze jeden żeśmy wymaksowali upgrade.
Wymaksowaliśmy kolejny upgrade. Czy jeszcze zaraz wymaksujemy kolejny. Już te chore liczby, to są jeszcze bardziej chore liczby. Dobra. Co możemy zrobić? Mamy jeden NO pewnie. Mamy już tutaj kolejną krainę. Nie, nie walczyli średniowieczną. Huge chest. I to tutaj tym razem. Rebirth Vial. 175 Rebirth Vialów. I cyk. No i mamy teraz już większy też World Boost. Teraz będziemy szybciej farmić. Ja bym się jeszcze wziął za ten dalej. To jest bardzo ważny critical. Będziemy więcej po prostu farmić. Dobra, dawaj, dawaj, maksujemy. Trochę to potrwa. Dobra, możemy kolejnego rebirtha zrobić. ZOC 10 NW. A, niech będzie, już się, jak się dobija do tego 10.
Dobra, robimy rebirtha jednak. To było chyba 5. No. Rebirthów. Praktycznie co trzeci to jest critical. Kupię sobie na lepszy przycisk. O. Teraz ogarniemy kolejną już. No i mamy kolejną, przedostatnią. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. To na razie.